Cześć, dzisiaj wysiewamy resztę nasion, które mam. Cała ich lista y, będzie w opisie. A tutaj co używam, czyli perlit, y, specjalny kompost do y, wysiewu i żwirek. Najpierw y, przesiewam ziemię, bo no, zdarzają się różne grudki. O, widzicie, tutaj muszę trochę je zmiażdżyć. Jakieś paprochy, które są w ogóle niepotrzebne. Niektórzy też sterylizują na przykład w mikrofali czy w, w piekarniku ziemię. Ja tego nie robię. Wszystko mieszam. Tutaj, <laughs> uf, tak to jest, jak to się robi wideo na <laughs> dworzu, jest trochę wiatru. Kupiłam takie pojemniczki, przedziurawiłam je. Ten pomysł z pojemniczkami plastikowymi to jest akurat od innego youtubera, Cactimani Daza. Więc wypełniam te pojemniczki tak przygotowanym kompostem. Nie muszą być do końca wypełnione do pełni, tylko tak trochę. Czasem się jeszcze zdarza jakaś, jakiś paproch tam to wyjmuję. Następnie namaczam podłoże, tak aż przesiąknie. Tutaj akurat mam deszczówkę, więc akurat mniej więcej są po to te dziurki. Tutaj nasiąkam, aż przesiąknie, aż przesiąknie podłoże wodą, bo siewki y, muszą mieć wilgotne podłoże przez cały czas. Y, Również tutaj y, jeszcze je spryskam również wodą taką odstaną. Do każdego pudełka powrzucam po dwa różne nasiona, to znaczy staram się pogrupować je tymi samymi gatunkami. I jest tam na nalepce nazwa oraz data wysiewu. Oddzielę to sobie, żeby wiedzieć mniej więcej co, gdzie, który. Oczywiście czasami może wypaść poza tą przegrodę. No i wysiewamy. Czasami nasiona przylgną do woreczka czy do papierku. Więc trzeba sobie jakoś radzić. <laughs> Zobaczymy, co mi się tam wykiełkuje. Mam nadzieję, że dużo z nich. Pod koniec pokażę Wam, co tam urosło.
W opisie to, co zakiełkowało, to oznaczę. I następnie zamykam szczelnie to pudełko i tak postaram się przez trzy miesiące nie otwierać go, chyba że będę musiała jednak trochę popsikać wodą. Więc zobaczmy, ile trochę jest tych pudełek i wstawiam je pod lampę. Tak to wygląda. Więc tutaj, no tak po dwóch czy nawet więcej tygodniach, jak widzicie, kilka siewek wykiełkowało. Niektóre to tylko po kilka egzemplarzy, bądź nawet tylko jeden, tak jak na ostatnim zdjęciu. A najwięcej to Gymnocalycium baldianum, który zaraz zobaczycie. Dajcie mi znać w komentarzu, jak wy wysiewacie. Polubcie filmik, subskrybujcie kanał. Dzięki za obejrzenie, cześć, pa.